Magiczne podróże. W trzech słowach chciałbym Wam opowiedzieć, w jaki sposób zrealizować ten kanał. Pomysł jest bardzo prosty. Chodzi o podróże, które będą do miejsc tak zwanych mocy, ale też do miejsc, które są po prostu zwyczajne, natomiast z jakiegoś powodu są ciekawe. Część miejsc, które odwiedzam na przestrzeni ostatnich lat, w moim przypadku to jest od właściwie 99 roku. Zwróciłem uwagę, że się bardzo różnią od siebie i niektóre są dość prozaiczne i proste, niektóre są prymitywne, a niektóre są fascynujące. I chciałbym wam pokazać wszystkie z nich, nie tylko te wybrane, najlepsze i najciekawsze, ale też te, które są miejscami, które niekoniecznie będą przyciągać. Poznanie różnych miejsc zawsze daje nam jakąś edukację, daje nam jakąś wiedzę i to powoduje, że jesteśmy w stanie docierać w głąb siebie, bo możemy się skonfrontować z jakąś informacją, którą wywołuje w nas to miejsce. Jeśli na przykład ktoś ma bardzo subiektywną reakcję na temat, o, nigdy tam nie pojadę. Ciekawe, dlaczego? To są czasami takie rzeczy, które gdzieś tam się mogą pojawić u części z Was. Zabawa też polega na tym, że jeśli mamy różne miejsca, które chcę was zabrać, to ja sam w nich nie byłem. Nie jest jakby taka podróż, że jadę w miejsce, które znam już na wylot i chcę je pokazać publice. Zabawa się sprowadza tylko i wyłącznie do punktu, w którym jadę w ciemno i chcę popracować z tym miejscem w taki sposób, żeby się poczuć i przekazać, co tam się dzieje. Podróże fascynują wielu z nas. Wybranie się w podróż dla wielu ludzi jest to jakieś marzenie życia. Mają różne kierunki wybrane, na przykład chcieliby pojechać tu czy tam, ktoś by chciał pojechać do Indii, ktoś inny na Antarktydę, ktoś inny, nie wiem, wejść na Mount Everest. Podróże z jakiegoś powodu fascynują nas bardziej niż chyba cokolwiek. Cała branża powiązana z turystyką, z przemieszczaniem się ludzi jest praktycznie obecna w każdym kraju i działa na takim lub innym poziomie. To jest tylko możliwe dlatego, że całe masy ludzi podróżują. Fascynacja podróżami ogólnie z punktu widzenia nie ezoterycznego, ale też nie całkiem logicznego, polega na tym, że ludzie chcą odwiedzić jakieś miejsca, które mają pewną energię. I potrzebna jest im ta energia lub jest to podróż na przykład po śladach z poprzednich wcieleń, albo jest to podejście do podróży w sposób edukacyjny, czyli taka osoba, która pojedzie w dane miejsce, chce tego doświadczyć, ponieważ jest to istotne z jakiegoś punktu widzenia dla tej osoby. Niekoniecznie z punktu logicznego widzenia, typu zobaczyć zabytek, czy zwiedzić jakąś tam pradawną strukturę. Kwestia obcowania z energią, która jest na miejscu. Które miejsca, jak Grecja, mają bardzo bogatą historię i jest tam bardzo dużo ruin. W związku z czym można powiedzieć, no dobrze, no to jak są ruiny, to właściwie po co jechać, jak tam już nic nie zostało. No właśnie, to, co jest ruiną, to jest, natomiast energetycznie wiele z tych miejsc jest bardzo aktywne i funkcjonuje jak przed stuleciami. I to jest coś, co działa w wielu miejscach, jest to zrozumiałe lub nie przez ludzi.
Zapraszam Cię do wspólnych podróży przez miejsca znane, nieznane, nietypowe, miejsca mocy i inne magiczne atrakcje.